Cześć, z tej strony Araulen, chciałbym was zaprosić na live streama e, z Wieśka trzy, e, który odbędzie się jutro, w czwartek, w czwartek dwudziestego piątego czerwca o godzinie powiedzmy dwudziestej trzydzieści. E, grę dopiero zacząłem, więc e, nie będzie tam, e, nie będę jakiś wykokszony i tak dalej.
Ile trupów, a wojna dopiero się zaczęła.
E, ale, ale myślę, że będziemy mogli sobie trochę pograć. Ja się przy okazji z wami, przy was zapoznam z grą, tak grub, grubiej, że tak powiem. Także em, czwartek, dwudziestego szóstego czerwca, dwudziestego piątego, przepraszam, dwudziestego piątego, e, godzina dwudziesta trzydzieści na moim Gaming Live. Jeśli chcecie, to zapraszam. E, zobaczymy, jak tam, jak tam nam pójdzie. Może czegoś się przy okazji nauczę, bo jest już trochę od premiery Wieśka, więc, e, więc możliwe, że e, wiecie więcej ode mnie i momentami. E, chciałem zająca podpalić. E, no to co, to zapraszam jeszcze raz, czwartek, dwudziestego piątego czerwca, godzina dwudziesta trzydzieści, Gaming Live T V slash Araulen.